Rok dwa tysiące dziewiętnasty był pełen fantastycznych filmów, które na długo zapadną nam w pamięć. Witamy w WatchMojo Polska, a dzisiaj odliczamy nasze dziesięć najlepszych filmów dwa tysiące dziewiętnastego roku. Publikujemy nowe filmy każdego tygodnia. Zasubskrybujcie nasz kanał i kliknijcie dzwonek, by nie przegapić najnowszych odcinków. Na tej liście przyjrzymy się najwybitniejszym filmom wydanym w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Numer dziesięć. Gwiezdne Wojny. Skywalker. Odrodzenie.
What are you doing there, three P O?
Taking one last look, sir, at my friends.
Przy napisach końcowych Powrotu Jedi wielu przypuszczało zapewne, że widziało tego ostatniego Jedi w odległej galaktyce. Wówczas nie zdawano sobie sprawy, że oryginalna trylogia stanie się jedynie środkiem obszernej sagi.
It's an instinct. A feeling. The Force brought us together.
Seria Gwiezdne Wojny ma z pewnością swoje wzloty i upadki, odkąd dwadzieścia lat temu Mroczne Widmo otworzyło sagę Skywalkera. Czy Skywalker Odrodzenie dostarczył nam emocjonujący, porywający finał? Odpowiedź brzmi tak.
The Force will be with you.
Always.
Numer dziewięć. Lighthouse.
What's a timberman want with being a wickie?
Just looking to earn a living, just like any man. Starting new.
On the run.
Ze wszystkich lokacji, w które zabrali nas twórcy w dwa tysiące dziewiętnastym, żadna nie była tak tajemnicza jak pewna latarnia.
Keeping secrets, are you?
No, sir.
Robert Pattinson i Willem Dafoe tworzą jeden z najbardziej fascynujących duetów roku jako dwaj latarnicy odizolowani na skalistej wysepce. Obaj aktorzy popisują się tak ogromnymi talentami, że ciasny format obrazu ledwo może je zmieścić. To sprawia, że cały seans staje się jeszcze dziwniejszy i bardziej klaustrofobiczny.
How long have we been on this rock? Five weeks? Two days? Help me to recollect.
Dzięki czarno-białym zdjęciom latarnia morska służy jako światło przewodnie. Pozostaje niejasne, czy prowadzi ona bohaterów ku zbawieniu, czy brutalnemu upadkowi. Tak czy inaczej finał z pewnością będzie analizowany przez wiele, wiele lat. Numer osiem. To my.
But it does appear we are in the midst of a brutal and terrifying attack by people who are being described as wearing red, carrying scissors or shears, and doing what can only be described as wreaking havoc on folks just out on a Friday night.
And they look like us.
Dzięki Uciekaj Jordan Peele sprawił, że widzowie pomyśleli dwa razy o ludziach, z którymi dzielą się chlebem. Nawet jeśli wydają się przyjaźni, za zamkniętymi drzwiami może kryć się coś złego. Reżyser bada podobny temat w To my, chociaż tym razem podkreśla mrok w nas samych.
Co brzmi bardziej przerażająco? Bycie dręczonym przez nieznajomego czy przez własny cień?
You're scaring the kids.
Too late.
Dla Wilsonów nieznajomi i cienie staną się jednym i tym samym, gdy odwiedzą ich sobowtórowie rodziny.
We want to take our time. We've been waiting for this day for so long.
W taki oto sposób powstał horror przebiegający tak, jakby film o domowej inwazji spotkał się z inwazją porywaczy ciał. Dzięki pomysłowej narracji i czarnemu humorowi to my wciąż czai się za naszymi plecami. Numer siedem. Na noże.
The family is truly desperate. When people get desperate, the knives come out.
Po ostatnim Jedi reżyser Rian Johnson postanowił zająć się projektem totalnie różniącym się od świata Gwiezdnych Wojen. Podzielone reakcje na ostatniego Jedi miały znaczący wpływ na Johnsona podczas tworzenia tego kryminału. Jeden podejrzany jest internetowym trollem. Ta komedia kryminalna to również wyraźny hołd dla Clue, Gosford Park i Agaty Christie. Inspiracje widać cały czas, jednak Na noże to coś zupełnie wyjątkowego.
That's some heavy-duty conjecture.
Funny, Ransom, you skipped the funeral, but you're early for the will reading.
To dzieło umacnia pozycję Johnsona jako jednego z najodważniejszych i najbardziej innowacyjnych filmowców obecnych w Hollywood. A do tego wszystkiego fenomenalna, gwiazdorska obsada.
I suspect foul play. I have eliminated no suspects.
Numer sześć. Jojo Rabbit.
I don't think I can do this.
Was? Of course you can.
Biorąc pod uwagę kontrowersję tematu, nic dziwnego, że ta satyra o drugiej wojnie światowej waha się między opiniami pomysłowa i śmiała, a ofensywna i nieodpowiedzialna. Zarówno producenci Mela Brooksa, jak i Być albo nie być Ernsta Lubitscha spotkały się z podobnymi reakcjami. Tak jak te filmy stały się klasykami komedii, tak tutaj mamy całkowitą pewność, że Jojo Rabbit zostanie zapamiętany jako wielkie dzieło. Wielu z was może się zdziwić, jak ciepła i słodko-gorzka jest ta historia.
You're not a Nazi, Jojo. You're a ten-year-old kid who likes dressing up in a funny uniform and wants to be part of a club.
Film jest dziecięcy, ale wnikliwy i pełen fantazji, ale szczery. Przemawia do dzieci w nas wszystkich.
Oh God.
Numer pięć. Irlandczyk. De Niro, Pacino, Pesci, Scorsese. Czego chcieć więcej?
I want you to meet my cousin, Russell Bufalino.
Better watch, there's a lot of tough guys around here. Did he tell you?
Irlandczyk to kronika relacji między zabójcą Frankiem Sheeranem, przewodniczącym związku Jimmym Hoffą i szefem mafii Russellem Bufalino. Obaj są dla Sheerana jak bracia, co kumuluje się w jednym z najbardziej napiętych trzecich aktów w historii kina.
Hiya, Frank. Would you like to be a part of history?
Yes, I would.
Big business and the government are working together, trying to pull us apart.
Something's gotta be done.
Irlandczyk nie tylko staje na równi z najlepszymi dziełami Scorsese, ale także z najlepszymi filmami o przestępczości zorganizowanej, jakie kiedykolwiek powstały. To epopeja filmowa na miarę Ojca Chrzestnego czy Pewnego razu w Ameryce.
I know things they don't know I know.
Tak jak życie może przelecieć w mgnieniu oka, tak dwustudziewięciominutowy czas filmu wydaje się aż za krótki. Numer cztery. Joker. Wpływ Martina Scorsese można znaleźć w Jokerze, kierującego się taksówkarzem i królem komedii.
You can say that again, pal.
Reżyser Todd Phillips podjął spore ryzyko, dotykając tematu broni, problemów niższych klas społecznych i zdrowia psychicznego oczami kultowego złoczyńcy. Wynikiem jest nieprawdopodobnie urzekające studium postaci.
For my whole life, I didn't know if I even really existed. But I do. And people are starting to notice.
Chociaż niesamowita reżyseria, zdjęcia i muzyka idealnie ze sobą współgrają, filmu nie byłoby bez fantastycznej roli Joaquina Phoenixa.
Is it just me? Or is it getting crazier out there?
W zapewne występie roku Phoenix wrzuca Artura Flecka w mrożącą krew w żyłach grozę, wykorzystując teatralność Alexa Delara, tragiczną naturę Normana Batesa i trwały urok komiksowego klauna. Numer trzy. Avengers. Koniec gry. Joker mógł być dużym ryzykiem, ale M C U podjęło takie, jakiego wcześniej branża nie widziała.
This is gonna work, Steve.
I know it will. Because I don't know what I'm gonna do if it doesn't.
Jednak Marvel wciąż czerpie zyski z Kapitan Marvel, Spider-Man Daleko od domu i oczywiście Avengers Koniec gry. Kulminacyjne starcie w sadze nieskończoności ma wszystko, czego można sobie życzyć.
Assemble.
To porywająca celebracja ostatniej dekady powraca do poprzednich rozdziałów i przywraca praktycznie każdego ważnego bohatera. Jednocześnie śmiało patrzy w przyszłość z nowymi pomysłami, nieoczekiwanymi zwrotami akcji i ogromnymi poświęceniami.
We're gonna be okay. You can rest now.
Wszystko kończy się spektakularnym, zapierającym dech w piersiach finałem. Według nas to kino z największym rozmachem. Numer dwa. Pewnego razu w Hollywood. Przez ostatnią dekadę skupiano się na nostalgii. Chyba można powiedzieć, że Quentin Tarantino wyprzedził konkurencję, bo zawsze miał obsesję na punkcie przeszłości. Przez Pewnego razu w Hollywood reżyser dostarcza list miłosny minionej epoce filmowej.
It's official, old buddy. Well, has been.
Pozornie bardziej niewinny film Tarantino, ale i tak nie brakowało napięcia.
Charlie's gonna dig you.
Szczególnie jedna tragedia na zawsze zmieni Hollywood, a także resztę Ameryki. W tym filmie Tarantino cofa zegar do godziny jedenastej, a następnie wyciąga nam dywan spod nóg.
In this town,
I can all change like that.
To, co dostajemy, to nieprawdopodobna opowieść, pobudzająca do myślenia eksploracja alternatywnych wydarzeń i przezabawna historia kumpli w wykonaniu Leonardo DiCaprio i Brada Pitta. Zanim przedstawimy nasz numer jeden, oto kilka wyróżnień.
Thea, you can't kill the bearer of your marker.
I didn't kill you. I just shot you. Nice suit.
Good to see you too.
It's a beautiful day in this neighborhood, a beautiful day for a neighbor. Would you be mine? Could you be mine?
This is Major Roy McBride. I'm attempting to reach Doctor Clifford McBride. This is Doctor McBride's son. Dad, I'd like to see you again.
You can't be friends with him anymore.
Jima!
Charlie Bird!
Mom. Mom? Mom!
What?
And so, without any further blethering, let's raise our glasses and let our nine-day feast commence. Skål! Skål!
I'm done. It means nothing. It meant nothing. Please. Give me another shot.
To jeszcze nie koniec, ale już prawie. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, zasubskrybujcie nasz kanał i kliknijcie dzwonek, by pozostać na bieżąco. Numer jeden. Parasite.
우리 다송이는 완전 예술가 재질인데.
침팬지를 그린 거죠?
자화상이에요.
역시.
Od czasu do czasu pojawia się film, przez który chcemy oślepnąć. Jednak Parasite to film, który zaskakuje na każdym kroku i z każdą kolejną sekundą jest coraz bardziej nieprzewidywalny.
아, 잠깐. 제시카, 외동딸, 일리노이, 시카고. 과 선배는 김진모, 그는 이사촌.
Mając to na uwadze, postaramy się zdradzić wam jak najmniej. Powiedzmy, że cały film jest jak Śnieżka. Na początku jest mała, ale gdy zaczyna się toczyć, staje się coraz większa, szybsza i bardziej niszczycielska. Reżyser Snowpiercer Arka Przyszłości nakręcił film będący połączeniem surowego dreszczowca i dziwacznej czarnej komedii.
과외 선생님 좀 해줘라, 영어.
대학생인 척하라는 거야?
구라를 좀 치지 뭐.
Reżyser komentuje również klasy społeczne, pozostawiając nas w zadumie, kto tak naprawdę zasługuje na nasze współczucie. Zgadzacie się z naszą listą? Sprawdźcie inne filmy na naszym kanale, zasubskrybujcie nas i kliknijcie dzwonek, by nie przegapić najnowszych odcinków.